Nazajutrz Jan znowu stał w tym miejscu wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr.
Uczniowie Jana zadają Jezusowi pytanie, gdzie mieszkasz? To jest głębokie pytanie. To jest pytanie, kim jesteś, jak żyjesz, do czego nas zapraszasz, czego od nas chcesz. Zadajcie teraz to pytanie Jezusowi. Zadajcie to samo pytanie, które uczniowie Jana mu zadali. Rabbi, gdzie mieszkasz? W chwili ciszy zapytajmy o to Jezusa.
All my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but the song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah.
Hallelujah, and I know it's not much, but I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus.
I powiedział mi, nie martw się, jam przy Bogu jest syn. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Gdy na wzgórzu Golgoty za nich życie oddałem, to umarłem za wszystkich, aby każdy mógł żyć. Nie zapomnę tej chwili, gdy mnie spotkał mój Jezus. Wtedy byłem jak ślepy, On przywrócił mi wzrok. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich. Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam.
Czuwam. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się.